Aleksander Tarnawski, ostatni z cichociemnych, znany także jako major Aleksander Tarnawski, pseudonim Upłaz. Urodził się ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Słocinie, na terenie dzisiejszego Rzeszowa. Znany był ze skoków spadochronowych i niezwykle długiego życia, ponieważ przeżył drugą wojnę światową, służył w Armii Krajowej i dożył stu jeden lat.
Do gimnazjum uczęszczał w Chorzowie. W późniejszych latach studiował chemię na Uniwersytecie Lwowskim. Nie ukończył jej przez rozpoczętą wojnę, jednak nie został on zmobilizowany do wojska i uciekł wraz z innymi uchodźcami.
W dalszym jego życiu dołączył do pierwszej Dywizji Grenadierów we Francji. Potem został wcielony do szesnastej Brygady Pancernej w Brytanii. Trafił na szkolenia z dywersji. Został jedynym z cichociemnych. Razem z trzema innymi cichociemnymi skoczył na teren ziem polskich z nocy szesnastego na siedemnastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Miał wówczas dwadzieścia trzy lata. Zrzuceni wtedy żołnierze przywieźli do dzisiejszej Polski czterysta trzydzieści dziewięć tysięcy dolarów.
Nie bał się skoków spadochronowych, ani nie zawahał się, gdy zaproponowano mu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przylot na ziemię polskie. Jak opisywał: pierwszy moment to oszołomienie. Nie można złapać tchu. A potem, gdy wraca orientacja, gdzie niebo, gdzie ziemia, wraca spokój. To również nie trwa długo. Sekundy, a później mocne szarpnięcie. Otwiera się spadochron. Lot po otwarciu czaszy trwa ponad minutę. Czysta przyjemność to opadanie. Człowiek intensywnie czuje, że jest przestrzeń, widać wszystko wokół. W dole jest dystans. A także, czy życie przewijało mi się przed oczami? Nie, skądże? Nic takiego romantyzmu. Przecież nie umierałem. Fragmenty z książki Ostatni. Historia cichociemnego Aleksandra Tarnawskiego, pseudonim Upłaz, autorstwa Emila Marata, Michała Wójcika oraz opowiadań świętego pamięci Aleksandra Tarnawskiego. Skoczył na ziemię polskie w ramach operacji Waler dwanaście w okolicach Warszawy. Trafił na placówkę Kanapa w Baniosze. Po desancie na ziemię polskie służył w A K Nowogródek. Zajmował się szkoleniem dywersji i sabotażu, a także produkował materiały wybuchowe, miny, a także nie tylko szkolił patrole do dywersji, a je organizował. Otrzymał między innymi czterokrotnie Krzyż Walecznych za męstwo i odwagę w prowadzonych przez siebie działaniach.
Po wojnie dokończył kierunek studiów chemicznych na Politechnice Śląskiej. Był inżynierem chemicznym oraz opracował ekologiczną metodę wytwarzania pigmentów antykorozyjnych. Pracował również w Instytucie Metali Nieżelaznych i Instytucie Przemysłu Tworzyw i Farb w Gliwicach. Dopiero w późniejszych latach wyjawił, że jest ostatnim z trzystu szesnastu cichociemnych. Pan Aleksander został patronem specjalnej jednostki Grom. Jego odwaga jest tak silna, że trudno ją opisać. Nawet w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat wykonał swój ostatni skok wraz z żołnierzami jednostki Grom. Odbyło się to w dwa tysiące czternastym roku. Był to skok z dwóch kilometrów, nie tak jak sprzed lat z pięciuset metrów. W dwa tysiące osiemnastym roku otrzymał awans do stopnia majora.
Major Aleksander Tarnawski czwartego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odszedł na wieczną służbę. Był on przykładem idealnego żołnierza. Jego odwaga, patriotyzm, poświęcenie dla ojczyzny oraz wytrwałość nigdy nie powinny zostać zapomniane. Wybrałyśmy tę postać, bo jest on dla nas przykładem człowieka wiernego żołnierskiej przysiędze. Wartości, którymi kierował się w życiu, powinny być dla nas drogowskazem. Kto by nie chciał być odważny jak on i stawić czoła wszystkim przeszkodom? Pan Tarnawski nie bał się przybycia podczas okupacji do naszego kraju. Niestraszne mu były wysokości, z których skakał na spadochronie, niestraszny mu był skok z dwóch kilometrów, nawet w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Poświęcenie się dla sprawy jest pięknym czynem, godnym porządnego żołnierza. Nasz bohater w młodym wieku nie skończył studiów, bo walka za ojczyznę była dla niego najważniejsza. Został inżynierem chemii dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej. Wytrwałe dążenie do zwycięstwa i przyczynienie się do wyzwolenia Polski to jedna z cech, którą nam major zaimponował. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku skoczył ze spadochronu na teren okupowanej Polski wraz z trzema innymi cichociemnymi i dostarczył naszemu ruchowi oporu czterysta trzydzieści tysięcy dolarów, które przeznaczono na dalsze działania zbrojne. Po dołączeniu do A K Nowogródek organizował wiele akcji dywersyjnych i sabotażowych, które zaprowadziły nas do zwycięstwa. Za odwagę i bohaterstwo w walce czterokrotnie odznaczono go Krzyżem Walecznych. Został też kawalerem Krzyża Oficerskiego Orderu Odrodzenia Polski. Ostatnia i myślę, że dla nas wszystkich najważniejsza i najpiękniejsza z wszystkich jego cech to patriotyzm. Czyż to nie piękne słowo i czy Aleksander Tarnawski nie był idealnym przykładem polskiego patrioty? Każdy z dotąd wymienionych wyżej przykładów jest idealnym tego odzwierciedleniem. Szacunek dla ojczyzny i poświęcenie dla niej swojego życia i dobra jest wielkim czynem oraz obowiązkiem każdego małego czy dużego obywatela. Obrona ojczyzny to nasza powinność. Nasze pokolenie powinno o tym pamiętać.
Nie zapominajmy o tych wszystkich, którzy polegli za ojczyznę. Bądźmy dumnym i niepodległym narodem. To był zaszczyt robić projekt o tak niezwykłym człowieku. Niech zostanie w naszej pamięci.